Dlaczego ta odmiana? Nie ukrywam, że staramy się nasze doświadczenia pogłębiać też na organizowanych dniach pola, poletkach doświadczalnych i właśnie miałem okazję pierwszy raz zobaczyć ją na żywo w ubiegłym roku w gospodarstwie pana Kraseckiego w Wądrożu Wielkim. I tam na tle innych proponowanych odmian ta zrobiła bardzo dobre wrażenie, pozytywne i padła decyzja, że, że próbujemy z tą odmianą u siebie na w gospodarstwie.
Wybrałem Chopina z kilku powodów. Widziałem to na doświadczeniach, to wyglądał obiecująco.
Jest oczywiście odmianą mieszańcową, w związku z tym oczekiwania wobec odmian mieszańcowych są takie jak, jak zresztą wszystkich nowości, więc ta najnowsza genetyka, geny dotyczące wirusów odporności rzepy, geny, które pozwalają dłużej utrzymać strąki, czyli na odporność na osypywanie oraz ten już starszy gen, ale też równie ważny, czyli odporności na suchą zgniliznę kapustnych.
I z obsadą łuszczyn bardzo dobrze się zakrzewił i bardzo dobrze zareagował na, na wiosenne skracanie i wypuścił mnóstwo bocznych pędów. Zresztą, jak mówili starsi, można rzucić butelkę z piwem i utrzyma się na powierzchni, czyli rzepak wtedy jest ok.
Na poletkach widziałem, że ten obiecująco Chopin fajnie wyglądał. No i tu jest czwarta klasa ziemi i troszeczkę piątej. Ten Chopin bardzo dobrze sobie radzi. Posiałem ten, to posiali, posialiśmy ten rzepak Chopin. Jak widzicie Państwo, no naprawdę wygląda bardzo obiecująco. Bardzo ładny rzepak jest.
Wyróżniał się oczywiście pokrojem, zdrowotnością. No nie można sobie pozwolić na to, żeby, żeby posiać odmiany, które nam wypadną, jeżeli zima jednak zechce pokazać swoje, swoje ostrzejsze oblicze. Tak jak mówię, w tym roku było łagodnie, więc przetrwało wszystko, ale, ale trzeba być gotowym, więc dlatego też Chopin, bo nigdy nie wiadomo, co się przyda.